Jesteśmy na pierwszej edycji Podlaskiej Gali Biznesu w Białymstoku. E, powiedz, czy jeżeli chodzi o, o ten klimat, tą atmosferę, e, co sądzisz właśnie o Ilonie Adamskiej? Czy jest dobrym organizatorem tego typu gal?
Doskonałym. Ja miałam okazję ostatnio gościć na premierze książki Ilony, Kobiety o kobietach, cała prawda o płci pięknej.
Tydzień temu.
Tydzień temu się widzieliśmy dokładnie. Ja uważam, że Ilona jest doskonałym organizatorem, jeżeli chodzi o tego typu imprezy. Ona ma taki wyjątkowy dar zjednowania sobie ludzi i łączenia tych ludzi, więc jakby atmosfera jest niezapomniana i myślę, że to są bardzo potrzebne imprezy. Mamy tutaj wiele firm, które jakby wyróżniają się i swoim potencjałem, i zaangażowaniem, i mamy wielu ludzi z pasją, których naprawdę trzeba doceniać i gdzieś tam promować. Także wydaje mi się, że tak, brakowało u nas tego typu imprezy i wydaje mi się, że będziemy mieli bardzo miły wieczór.
Basią, z tego co widzę, coraz więcej gości właśnie nadchodzi na tą galę. Widzę, że jednak dzisiaj będzie gala, inaczej mówiąc, na bogato.
No generalnie na zaproszeniach było już zaznaczone, że obowiązują stroje raczej wieczorowe, także cieszy mnie niezmiernie, że tyle pań wygląda tak pięknie.
Jeżeli chodzi o twoje plany zawodowe w, naj, w najbliższym czasie, planujesz, nie wiem, kolejne pokazy, nowe kolekcje?
Wiesz co, ostatni czas był dla mnie bardzo intensywny. Ja gościłam pod koniec ubiegłego roku w Mediolanie ze swoją kolekcją. W ubiegłym miesiącu mieliśmy pokaz w Paryżu, także ten ostatni czas był taki dość mocno intensywny. Na pewno będę planowała zrobić coś w Białymstoku, jeżeli, jeżeli już to na pewno w tym miejscu, w którym dzisiaj się znajdujemy. Jest to hotel, który darzy ogromnym sentymentem, chociażby przez względu na fakt, że obsługa w tym hotelu nosi ciuchy zaprojektowane przeze mnie i wykonane w naszej pracowni. Także myślę, że na pewno będę przygotowywała pokaz, pokaz tutaj na Traugutta. No i być może jeszcze jedno fajne wydarzenie się szykuje w tym roku, ale o tym na razie nie chciałabym mówić. Jeżeli chodzi na następny, następny rok, to mam plany wyjazdowe, planuję pokaz zagraniczny, ale też myślę, że bliżej końcówki roku będę o tym już wspominać.
Jeszcze powrócę do tematu premierowej książki Ilony Adamskiej. E, twoim zdaniem jest to dobra książka, jest ciekawa, interesująca?
Wiesz co, myślę, że bardzo. Ja miałam okazję przeczytać ją całą, jako że miałam przyjemność też napisać jeden z felietonów, które znajdują się w tej książce.
Czyli udzielić wywiadu.
No dokładnie, jakby wiesz co, to bardziej nie miało formy wywiadu, to był, to był raczej felieton, to był tak po prostu ciąg przemyśleń, bo temat jest bardzo nurtujący. Wiesz, teraz bardzo dużo się mówi o tym, że kobiety wspierają inne kobiety, jest bardzo dużo tych organizacji, nurtów prokobiecych, ale gdzieś tam myślę, że to jest taki temat, który, który jednak trochę raczkuje i my tylko tak górnolotnie o tym mówimy, że tak powinno to wyglądać, a myślę, że zmianę trzeba zacząć gdzieś tam od siebie i, i ta książka była super Jakby super pomysłem z tego tytułu, że spotkało się przy okazji wiele kobiet, które wymieniały się doświadczeniami. Miałyśmy okazję porozmawiać ze sobą w kuluarach, jak to tak naprawdę wygląda, czy istnieje coś takiego jak solidarność jajników. I myślę, że książka okaże się naprawdę ogromnym sukcesem i mam nadzieję na kolejną część.
Twoim zdaniem, e, aby być liderem biznesu, e, jakimi cechami trzeba wyróżniać się?
Wiesz co, to jest pytanie rzeka tak naprawdę. Czym wyróżnia się lider? No myślę, że nie mnie to oceniać. Ja zawsze uważam, że ludzie, którzy gdzieś tam na swojej drodze są ukierunkowani na, na to, żeby robić to co, to, co kochają, to, co im w duszy gra, powinni, nie powinni zapominać o skromności, gdzieś tam o poszanowaniu drugiego człowieka, bo myślę, że to jest coś, czego we współczesnym świecie jednak trochę brakuje. I myślę, że taki lider to jest osoba, która potrafi zmotywować i pomóc, jeżeli taka pomoc jest potrzebna, i potrafi rozwijać siebie bez krzywdzenia innych ludzi.